Przede wszystkim wzywam, aby przebudzili się ci, którzy popierają PiS. Nawet jeśli podobają się wam postulaty PiSu, to weźcie pod uwagę, że nie każdy sposób ich realizacji jest dopuszczalny. Realizujcie swoje pomysły w ramach demokratycznego państwa prawa, a nie w taki sposób jak obecnie. Tych, którzy nie popierają PiSu, bo polityka jest im obojętna albo mają inne preferencje, wzywam do działania. Nie wystarczy czekać na to, co czas przyniesie. Nie wystarczy wyrażać niezadowolenia w gronie znajomych. Trzeba działać. A form i możliwości jest naprawdę dużo. Proszę was jednak, pamiętajcie, że wyborcy PiS to także nasze matki, bracia, sąsiedzi, przyjaciele i koledzy. Nie chodzi o to, żeby toczyć z nimi wojnę. Być może tego właśnie chciałby PiS. Ani nawrócić ich, bo to naiwne. Ale o to, aby swoje poglądy realizowali zgodnie z prawem i zasadami demokracji. Za kilkadziesiąt godzin uzyskamy wreszcie dostęp też do dokumentacji, do informacji, jak wygląda naprawdę budżet, gdzie są ukryte pieniądze, gdzie i dlaczego zniknęły pieniądze. My w, w ciągu kilkudziesięciu godzin przedstawimy Polkom i Polakom precyzyjną informację, jakie są źródła decyzji dotyczące przyszłości bezpieczeństwa energetycznego, na przykład tak zwanych małych elektrowni jądrowych. Słuchajcie, ja o tym już mówiłem publicznie, ale y, kiedy pytacie o konkrety, to wyobraźcie sobie, jak dużo konkretów musimy wyjaśnić, jeśli tu, tu w tej Izbie usłyszeliśmy o tym skandalu. To będzie jeden z pierwszych konkretów. Patrzę na pana ministra Mariusza Kamińskiego. Nawet się nie spodziewałem, że w moim expose powiem, że jestem wdzięczny panu ministrowi Kamińskiemu. Sprawdzamy bardzo dokładnie już tę sprawę, panie ministrze. Nie spodziewałem się, że będziemy świadkami konfliktu na szczytach władzy, że w ostatniej chwili minister rządu, nie rządu, nie wiem jak nazwać te, tę, tę, ten dwutygodniowy eksperyment pana Morawieckiego, podejmie decyzję wbrew opinii, jednoznacznej opinii Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w sprawie, która dotyczy przyszłości energetyki polskiej, bezpieczeństwa energetycznego, naszych relacji z sojusznikami, być może korupcji na dużą skalę.
Przecież to jest tylko jeden z przykładów, ale jakże dotkliwych, pokazujących, że oprócz stu konkretów, oprócz programów pozostałych trzech partii koalicyjnych w koalicji piętnastego października, my będziemy musieli bardzo konkretnie zająć się czyszczeniem. To nie jest wcale przyjemny obowiązek, ale my bez tego nie ruszymy. Bez wyczyszczenia tej stajni Augiasza, jaką zostawiają po sobie ci z was, którzy bez poszanowania procedur, bez poszanowania prawa, bez poszanowania,
Proszę zejść z mównicy, panie pośle.
bez poszanowania dobrych obyczajów. Wiecie, czym się będzie różnił ten rząd od poprzedniego między innymi? Słuchaliśmy, słuchaliśmy wystąpienia wczoraj pana Mateusza Morawieckiego. Wygłaszał swoje expose. Ani on nie wierzył w ani jedno zdanie, które wtedy wypowiadał. Nikt z was nie wierzył, że to jest expose przyszłego rządu. I ch- chciałbym, żebyście przypomnieli sobie, jak zachowywała się w czasie tego przedstawienia ta strona sali. Wysłuchaliśmy tego, tego expose, tych słów, które przecież pozbawione były de facto znaczenia i treści. Wysłuchaliśmy tych słów z szacunkiem i respektem. I oczekuję tego także od państwa. To jest szansa dla nas wszystkich, żebyście wzięli z tego przykład. To także dotyczy, to, to dotyczy też filozofii nowego rządu. Będziemy się różnić, ale będziemy szanować. Będziemy was szanować nawet wtedy, kiedy będziecie robili wszystko, żeby nie móc was szanować. Ale my tutaj będziemy bardzo cierpliwi. Kiedy mówię o, między innymi o stu, stu konkretach, wiecie, że to jest nie tylko powód do wielkiej satysfakcji koalicji piętnastego października. Mówię o stu konkretach Koalicji Obywatelskiej, ale jak wiecie, umowa koalicyjna przewiduje syntezę y, programów partii, które tworzą tę koalicję. Bo myśmy zaczęli pracę wtedy, kiedy wy przez dwa miesiące robiliście to, co dzisiaj jest waszym wstydem, co cała Polska obserwowała, nie wierząc własnym oczom, że tak można doić własną ojczyznę jeszcze w ostatnich dniach sprawowania władzy. To my, to my już przygotowywaliśmy realizację tych, tych projektów i innych projektów zawartych w umowie koalicyjnej. Jeszcze nie ma naszego rządu. Jeszcze nie ma naszego rządu, a już jest in vitro. Patrzę tu na was.
Patrzę na was i też nie mogę zrozumieć i nie mogę uwierzyć, że mogliście kompletnie odstąpić od działania jako służby państwa, jako państwo w czasie protestu na granicy polsko-ukraińskiej. Zostawiliście to kompletnie tak, wiecie, bez... bez no, słuchajcie, przecież to jest istota działania państwa. Kontrola granicy i pilnowanie interesów własnych przedsiębiorców. A wyście nie przypilnowali interesów polskich przedsiębiorców, polskich kierowców i odstąpiliście też od pilnowania granicy z Ukrainą w czasie wojny. To jest, to jest tak symboliczna na chwila, więc chcę wam powiedzieć, że nie w ramach stu konkretów czy umowy koalicyjnej koalicji piętnastego października, ale ze zwykłej przyzwoitości przyszli ministrowie tego rządu siedzieli ze mną całymi godzinami, północy, nad szukaniem sposobów na rozwiązanie jak najszybsze problemu na granicy polsko-ukraińskiej. Szukaliśmy i znaleźliśmy sposoby na to, żeby jak najszybciej uwzględnić potrzeby polskich kierowców i równocześnie natychmiast odblokować granicę walczącej Ukrainy, która czeka na transporty na tej zablokowanej autostradzie. Nie czekaliśmy na to dzisiejsze głosowanie. Rozmawiałem bardzo długo ze wszystkimi kandydatkami i kandydatami na ministrów, jak zrealizować takie projekty i one będą zrealizowane natychmiast. Jak kasowy P I T, wtajemniczanie, nie, wiatraki będą a także będą alternatywnym źródłem energii w Polsce. Wreszcie! Chcę wam, chcę wam powiedzieć, że nie czekaliśmy na to głosowanie, żeby opracować i żeby zabezpieczyć w przyszłym budżecie państwa środki, no bo wiecie, tak z wielką łatwością zaczęliście podejmować w ostatnich dniach decyzje na grube miliardy złotych, ale już zupełnie nie pomyśleliście o tym, jak zabezpieczyć finanse na to. Otóż mam dobrą informację. Koalicja piętnastego października ma już gotowe projekty i plan działania, aby natychmiast wprowadzić takie te z postulatów, jak na przykład kasowy P I T, czyli przedsiębiorcy zapłacą podatek dochodowy dopiero po otrzymaniu, po otrzymaniu środków z tytułu zapłaconej faktury, a nie samej faktury. Czekali na to przez lata.